Siema wam wszystkim, cześć, witajcie. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na kilka pytań. Jeżeli macie kolejne fajne pytania, na które warto by było odpowiedzieć, to piszcie do mnie śmiało. Możecie pisać w komentarzach pod tym filmem albo po prostu na priv, na Insta. Tam najczęściej odpowiem i prawdopodobnie nagram jakiś związany z tym komentarz. A teraz zapraszam do oglądania pytanie od młodego kierowcy. Świeżego, jeszcze nie kierowcy. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, już biegnę do Was z pytaniem, mam to spisane. E, Kierowca, jeszcze świeży kierowca, dopiero planuje zrobić uprawnienia, zastanawia się nad tym, jak do tego wszystkiego podejść. Napisał mi kilka pytań, na które postaram się moim zdaniem odpowiedzieć, jak to wygląda. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam tym tekstem pomogę, jak tylko przejedziemy przez te tory nieszczęsne. Piękne tory. Otóż to. Już do Was biegnę z pytaniem. Na co zwrócić uwagę, szukając pracy? To jest bardzo ciekawe pytanie, na które można odpowiadać bardzo, bardzo długo. Ja postaram się odpowiedzieć w miarę krótko. Przede wszystkim, jeżeli szukamy pracy, to czy mamy już uprawnienia? Jeżeli mamy już uprawnienia, w ogóle to nawet nie jest pytanie. Przede wszystkim trzeba zrobić sobie te uprawnienia, jeżeli chcecie jeździć. Ważna rzecz, zanim zaczniemy w ogóle robić uprawnienia, to dobrze jest przejechać się z innym kierowcą, usiąść sobie z boku, schowając ten bałagan, usiąść sobie z boku, przejechać się kawałek, zobaczyć jak to, jak to wygląda, najlepiej na tydzień gdzieś na jakąś trasę międzynarodową, żeby sprawdzić, czy w ogóle nas to interesuje, bo wiecie, na YouTubie to wszystko jest pięknie, ładnie i kolorowo, ale w praktyce może się okazać, że wcale tak kolorowo nie jest i nie podoba nam się, nie wiem, gotowanie w kuchence, mycie się w bańce, czy chodzenie po pięćset metrów do łazienki i nie zawsze ta łazienka jest. Więc na to trzeba przede wszystkim, na tym trzeba przede wszystkim się skupić, czy akceptujemy taki rozwój sytuacji. Druga sprawa to jak wyprzedzić ten autobus. Ale tak bardziej poważnie, to jak już jesteśmy zdecydowani, że tak, to jest ten kawałek chleba, który chcemy, który chcemy jeść, robimy sobie uprawnienia. Robimy sobie uprawnienia, jesteśmy zadowoleni z tych uprawnień, jak sobie zrobiliśmy i szukamy sobie pracy. Na co warto zwrócić uwagę? Moi drodzy, ja od zawsze powtarzałem, powtórzę to jeszcze raz, ja uważam, że pierwsza praca zaczyna się dopiero po trzech miesiącach od jeżdżenia w pierwszej pracy. Jak to, Łukasz? O czym ty gadasz? Ja już wam tłumaczę. Według mnie, moim skromnym zdaniem, pierwsza praca to nie powinna być traktowana przez nas jako pierwsza pra- praca, tylko jako szkolenie, które, które robimy sobie pracując w jakimś zakładzie. Czyli jeżeli zrobiliśmy już uprawnienia, mamy kategorię A, B, C, D, G, H, J i wszystkie inne, mamy kurs na przewóz rzeczy zrobiony i idziemy sobie do pracy, znajdujemy pracę na, powiedzmy, na O L X-ie czy jakiejś innej platformie, czy gdziekolwiek ktoś nam polecił. O tym polecaniu to jeszcze też niedługo opowiem. Znaleźliśmy sobie jakąś fajną, według nas, firmę i e, idziemy do, do roboty, do tej firmy. Moi drodzy, Priorytetem w takim zakładzie pracy jest znalezienie firmy, która nas przyjmie jako świeżego kierowca, bo pomimo tego, że mamy uprawnienia, to tak naprawdę nie mamy nic. No to zrobiliśmy sobie jakieś, e, jakieś egzaminy, zdaliśmy, ale ja uważam, że kierowca, który ma tylko plastik, to nie jest jeszcze kierowcą, on dopiero ma uprawnienia na posiadanie, na, na, na przemieszczanie się dużymi autami. O, ciekawy cmentarz swoją drogą. Taki pusty, ale bardzo wizualnie ładny. Czyli ma uprawnienia do, do, ma uprawnienia do prowadzenia pojazdów ciężarowych, ale nie jest jeszcze kierowcą takim, że wie, co, co się wokół niego dzieje. Więc pierwsze trzy miesiące, czasami jest to pół roku, czasami zdarza się, że i dłużej. Pierwsze te trzy miesiące, uproszczając, to są trzy miesiące uczenia się. I tutaj można jeździć w podwójnej obsadzie przez trzy miesiące. Można pojechać w pierwszą trasę tylko w podwójnej, potem jeździć samemu. A jeżeli jesteś odważny, naprawdę ogarniasz, możesz spróbować sam. Ja osobiście uważam, że dobrze jest na samym początku e, spróbować z kimś. Ale zaraz do tego dojdę. Wracając do tematu, jak szukać pracy. Moi drodzy, odpalamy O L X-a. Szukamy na O L X-ie pierwszej, lepszej firmy, która pisze, że zatrudnia bez doświadczenia. Zatrudnia bez, bez doświadczenia, super. Priorytet taki nasz, czy szukamy na międzynarodówce, czy na krajówce, czy dla nas jest bez różnicy. Jeżeli jest bez różnicy, dzwonimy, panie przyjmujemy, pakuj się, wyjeżdżasz pan jutro. Dobra, pasuje. Wsiadamy, jeździmy tydzień, miesiąc, trzy miesiące. I tak umowa najczęściej jest podpisywana na trzy miesiące. Żadnych lojalnościówek, żadnych zrobię wam prawo jazdy, żadnych takich rzeczy. Chodzi o to, żebyście w każdym momencie mogli powiedzieć, nie pasuje mi robota, nara, odchodzę. W transporcie jest jeszcze takie coś, w innych zawodach tego raczej nie ma, przynajmniej ja tak na szybko nie jestem w stanie powiedzieć takich zawodów. Mianowicie w transporcie coś takiego, że jeżeli ci nie pasuje, to możesz zjechać z trasy i powiedzieć, wiesz co, wal się, sam sobie jeździ, oddajesz kluczyki i nie jedziesz dalej w trasę. Jest duże prawdopodobieństwo, że nikt ci tego wilczego biletu nie, nie wystawi, a nawet jak wystawi, to olewasz to, bo w transporcie kierowców nie ma, więc duże prawdopodobieństwo jest takie, że i tak cię do roboty gdzieś przyjmą. A chodzi o to, żeby nie dać się wydymać. Więc idziemy do pracy, która nas przyjmie. Oczywiście tutaj wchodzą w grę takie aspekty, które nam nie pasują. Powiedzmy, nie chcesz jeździć żywcem, nie że piwo żywiec, tylko żywcem ze zwierzętami. Albo chłodnie mówisz kategorycznie, że nie chcesz, nie? No to okej, szukasz takiej firmy, która będzie ci pasowała pod tymi aspektami, żeby to wszystko się fajnie sprawdziło. Eee, przeszliśmy do firmy, dzień dobry, firma nam pasuje. Teraz kolejne pytanie. Jak zacząć pierwszą, pierwszą firmę, pierwszą trasę, początki, jak do tego wszystkiego fajnie podejść? Ja osobiście uważam, że najlepiej, jeżeli nie mamy dużej pewności, a myślę, że początkowo pierwsi, na samym początku kierowcy nie mają dużej pewności i to jest akurat plus, a nie minus, mają świadomość swoich e, Z zakresu swoich umiejętności. Tutaj polecam na pierwszą trasę pojechać w podwójną obsadę. Pierwszy tydzień siadasz z drugim kierowcą, najlepiej jak drugi kierowca jest kumaty i ciebie wsadzi za kierownicę, a sam będzie siedział z boku, bo ty masz się nauczyć, a nie przyglądać. Na przyglądanie był czas, teraz trzeba zapierdzielać. Więc siadasz sobie za kierownicę, łapiesz kierownicę za piętnaście trzecia, czy za dziesięć druga, czy jak tam cię uczyli i prowadzisz tą ciężarówkę. Uczysz się wjeżdżać na parking, uczysz się cofać, uczysz się załatwiać dokumenty. Ty prowadzisz auto, drugi kierowca jest do tego, żeby na ciebie patrzeć. Tutaj często zdarzają się niskie wypłaty. Chodzi o to, że czasami zamiast dużej stawki, normalnej, takiej klasycznej, pracodawca może ci zaproponować, nie wiem, za darmo. <laughs> Zdarzały się takie, tak, takie ancymonki, em, czy za połowę, czy jakieś tam inne kwoty. To zależy od tego, jak się czujesz. Ja osobiście uważam, że uczciwie jest już tak bardzo tanio, to jest osiemdziesiąt procent, nie? A najlepiej to jak płaci normalnie, no bo ty swoją robotę wykonujesz. Inny temat jest taki, że może temu drugiemu kierowcy coś powinno się dopłacić, bo jednak on wykonuje tak jakby dodatkową robotę, że ciebie musi pilnować, on w tym momencie raczej nie pośpi, nawet gdyby chciał, chyba że ma takie odważne cojones. Ja osobiście jak uczyłem kierowców, to raczej nie spałem, bo chyba że widziałem, że kierowca naprawdę ogarnia, ale bardzo często po prostu nadzorowałem, co on robi, bo uwierzcie mi, dużo jest takich e, błędów początkującego w tym etapie. Więc tak, siadamy sobie z boku w podwójnej obsadzie, objeżdżamy sobie tydzień na trasie i czujemy my, nie to jak nam powie ten drugi kierowca, czy, czy pracodawca, czy ten, czy, czy ktokolwiek inny, e, tylko my jak się czujemy za kierownicą. Jeżeli czujemy się za kierownicą, że w porządku, daliśmy radę, jest gites, ja przynajmniej tak zrobiłem u siebie, poszedłem do pracodawcy, powiedziałem, ja czuję, że jestem w porządku, ja mogę jeździć, dawaj mnie tu drugie auto. E, I tak zrobiłem w praktyce, dostałem drugie auto, fakt, że starego trupa, ale dzięki temu jeszcze więcej się nauczyłem i wsiadłem, jeździłem już normalnie, bo mój pracodawca powiedział, że oni na początku, za pierwszy miesiąc uczenia płacili jakieś tam śmieszne pieniądze. Fakt, że to było dawno temu, to już chyba się tak nie robi, ale ja tak miałem, więc na to was uczulam. Czyli pojeździliśmy tydzień bądź miesiąc, czujemy, że jesteśmy driverami, no to mówimy do prezesa, prezes, ja jestem driver, ja mogę jeździć sam już teraz. E, oczywiście są też firmy, w których się jeździ w ogóle w podwójnej obsadzie, więc tutaj jest inny aspekt, inny temat. No ale tak uśredniając, najczęściej tak to wygląda, nie? I wtedy dostajemy drugie auto. Można też zrobić coś takiego, że w pierwszą trasę pojechać w podwójnej obsadzie, no żeby ten drugi kierowca ocenił, czy my zaraz drzewo nie walniemy, bo to też jest istotne. I on mówi, nie no spoko, driver pojedzie. No to jeżeli ty nie czujesz się jeszcze pewny, to w drugą trasę poproś pracodawcę, żeby puścił cię w podwójnej, ale na dwa auta. W sensie, że ty jedziesz jako drugi kierowca, przed tobą jedzie ten pierwszy kierowca, czy za tobą, to już nieistotne jest. Nawet lepiej za tobą, żebyś sobie tą drogę jeszcze umiał wyznaczać. On cię asekuruje, w razie czego jakbyś coś odwinął, czy zabłądził, czy cokolwiek innego. Jesteście na telefonie, jesteście na C B Radio, on cię po prostu wspiera, zawsze możesz się o coś zapytać. Wtedy bardzo gorące radio jest, bo bardzo dużo tematów młodzi kierowcy poruszają, takich, które ich interesują, a driver z doświadczeniem jadący za tobą może ci bardzo dużo rzeczy wytłumaczyć, wyjaśnić. Zresztą tak samo jak ten siedzący.
Ale myślę, że nawet ten jadący za tobą jest taki spokojniejszy, nie? Wie, że ty już tam jeździsz, już się nie musi nad tobą mocno skupiać, może pogadać jak z równym sobie, nie? Więc tak to wygląda. Dlaczego uczulam na to, żeby nie wiązać się mocno z firmą? Moi drodzy, wyobraźmy sobie teraz hardkorową sytuację. Dwie firmy, wyobraźmy sobie dwie firmy. Jedna firma jest to firma, którą nam poleciło trzech znajomych, ojciec tam robi, szwagier tam robi i w ogóle niedługo wyjdę za mąż, czy tam ożenię się z córką szefa, nie? No firma rodzinna, że tak powiem, ale nie rodzinna, że tak mówi prezes, tylko taka, że tam połowa rodziny siedzi. Siadamy do takiej firmy, jeździmy i nie daj Bóg, nie daj Bóg. W pierwszym tygodniu wjeżdżamy pod wiadukt trzy i pół metra zestawem, który ma cztery metry. I co teraz? Jest jeden wielki kwas. Już tak mówię teraz hardkorowo bardzo mocno, bardzo po krawędzi jadę, po bandzie, nie? Jesteśmy w firmie rodzinnej, to jest wiadomo, że Zdzisiek rozwalił naczepę. Cała rodzina wie, że chuj nie kierowca. Wszyscy na tobie, na, na tobie wieszają psy. Szefo cię będzie ścigał, kurczę. Już do końca życia będziesz miał naklejkę przyczepioną, nie? A teraz wyobraźmy sobie sytuację, że poszliśmy do kołchozu, dojechaliśmy sto kilometrów do firmy, która zatrudnia świeżych kierowców, bez polecenia, po prostu zatrudnia świeżych. Po pierwsze, ta firma jest świadoma, że zatrudnia świeżych kierowców. E, taka większa, która nie patrzy, że po znajomości czy coś, tylko po prostu zatrudnia e, świeżych kierowców, bo taki ma system. Ona na bank ma to wszystko dobrze ubezpieczone. Znaczy ta, ta pierwsza też, ale ta druga ma, ma taką większą świadomość, że coś może się odwinąć. To raz. E, dwa, no i nie daj Bóg, jak coś takiego się zdarzy, to ty możesz powiedzieć: sorry, zgrzeszyłem, moja wina, już jestem spakowany, nie płać mi szef za ten tydzień, już trudno przeżyję. Pakujesz się, nara. Jeżeli nie odwinęłeś jakichś wielkich rzeczy ze swojej takiej typowej winy, czyli nie wiem, po alkoholu, albo bez karty, albo na magnesie, albo jakieś inne tego typu, czy tam po kokainu,
Kokainą.
innych takich rzeczy nie porobiłeś, no to raczej nie powinno być dużego kwasu, no w sensie, no narobiłeś szkód, ale od tego są ubezpieczenia, nie? I ty się zawijasz, mnie tam nie było, nikt nawet właściwie ci za mocno nie będzie pamiętał. I to jest jeden z bardzo ważnych punktów, o których młodzi kierowcy zapominają, że nie wolno żenić się z pierwszą firmą. Do drugiej, do trzeciej czy do piątej firmy. Oczywiście tak, możesz pójść i będzie fajna rodzinna firma, ale pierwszą firmę potraktujcie jako poligon doświadczalny, bo może się okazać, że wy nie umiecie jeździć i to nie jest zawód dla nas, a dla was, albo że, e, nie wiem, obijacie to auto z każdej strony cały czas, nie, że coś tam lusterka urywacie. Przez trzy miesiące urwiecie pięć lusterek, to po następnych, w następne trzy miesiące urwiecie jedno albo wcale. E, po co psuć sobie atmosferę w firmie, w której bardzo fajnie będziecie pracować, skoro można te trzy lusterka urwać w firmie, która zatrudnia świeżych kierowców. No niestety ja tak do tego podchodzę, oby nic się nie działo, ale uwierzcie mi, na początku robi się bardzo dużo błędów. Więc tak wygląda pierwszy punkt, jeżeli chodzi o znajdowanie pracy, nie? I teraz, moi drodzy, przechodzimy do kolejnego aspektu, czyli jakie dniówki To na jaką stawkę się umówić? I tutaj jest taka ciekawostka. Ja jestem troszkę starszym kierowcą, więc mogę sobie pozwolić na troszeczkę inne podchodzenie do, do tych aspektów związanych z wypłatami, ale upraszczając, ja nie jeżdżę na kilometrówkach, nie jeżdżę na frachtach, nie jeżdżę na jakichś takich dziwnych rzeczach. Oduczyłem się tego. Jeździłem kiedyś na frachtach, jeździłem kiedyś na kilometrówkach. Jak każdy, kto kiedyś, kiedyś dawno temu, jak jeszcze żyły na świecie dinozaury, zaczynał. Więc, moi drodzy, tego wam odradzam, odradzam. Chyba że faktycznie nie możecie znaleźć pracy, jedyna firma, która chce was zatrudnić, płaci kilometrówkę. Jest to jakiś sposób nauki. Z czym się wiąże kilometrówka? Z czym się wiąże robota od frachtu? Z tym, że jak podjedziesz pod firmę i nie chcą cię załadować, to chodzisz zdenerwowany, rzucasz mięchem i bardzo tobie zależy na tym, żeby jeździć. Potem jak wyjechałeś, okazuje się, że nie masz już czasu, to będziesz bardziej chętny, żeby przykombinować z tachografem. Uprzedzam teraz, za kombinowanie z tachografem są bardzo srogie, bardzo surowe kary. Więc ja to odradzam. Można jeździć na legalu i spać spokojnie. Więc tak, to jest jeden z gorszych. Mam nadzieję, że to wymrze śmiercią naturalną, że taki system płatności e, zanika, już go nie będzie. Systemy, które ja polecam, to jest system płatności w dniówkach albo system płatności stałej pensji. Według mnie stała pensja jest lepsza, bo potrzebujesz wziąć urlopu, e, są święta, nie wiem, masz katar, przeziębiłeś się, jesteś w domu, bo musisz położyć tynki. Stała pensja to jest stała pensja, w ciągu roku przysługuje ci dwadzieścia cztery, bądź dwadzieścia sześć, bądź jeszcze tam inne, inne, inne dni, chyba tylko tyle jest, nie wiem. E, dni urlopu w ciągu roku, dwadzieścia sześć dni, tak jak w moim wieku, dwadzieścia sześć dni to jest, moi drodzy, ponad dwa dni miesięcznie wolnego, czyli jak robisz poniedziałek, piątek, to właściwie co, co drugi piątek możesz być w domu, korzystając z tych dni urlopu. Albo wyjechać na wakacje po prostu, nie? Nie wiem, mija pół roku, wjeżdżasz sobie na dwa tygodnie na Majorkę i stała pensja dalej jest policzona. E, pensja dniówka, no niestety ogranicza nas troszeczkę i tutaj jak jedziemy na wakacje, to tej pensji nie mamy wypłaconej, chyba że jakoś się dogadamy, ale warto ten aspekt poruszyć. W takiej sytuacji dniówka powinna być ciut wyższa niż taka pensja stała, czyli jak na pensji stałej zarabiasz powiedzmy siedem tysięcy, no to dzielisz siedem przez dwadzieścia jeden, to wychodzi o tyle. To jest wasza, powiedzmy, pensja dniowa, jak robisz na stałej pensji. Czyli pensja za dniówkę powinna być o te dziesięć dwadzieścia złotych według mnie wyższa. Powinna być wyższa, bo są dni e, wolne. Jak to podzielić? Według tachografu, jakbyś tego nie liczył, maksymalny czas średni twojej pracy w transporcie to dwadzieścia jeden dni. Nie da się pracować dłużej, e, można pracować krócej, ale to jest po prostu, wiecie, też nie, nieopłacalne dla szefa, nie? Chodzi o to, że średnio, jak ja to liczyłem, z wielu lat wychodzi dwadzieścia jeden, czasami to jest dwadzieścia, czasami jest dwadzieścia trzy, ale dwadzieścia jeden zgodnie z tachografem, z godzinami pracy, et cetera, et cetera. E, mamy takie ograniczenie.
Jeżeli chodzi o godziny pracy, przypominam, że pomimo tego, że mamy na dwa tygodnie dziewięćdziesiąt godzin, to według kodeksu pracy polskiego kierowca może pracować maksymalnie czterdzieści osiem godzin, liczone średnio z trzech ostatnich miesięcy. Tak bardzo uproszczając. Uff. Ech, warto się do tego zagłębić. Czyli oczywiście kodeks pracy to jest często tam pomijany przez pracowników. Czy dobrze, czy źle, ocencie sami. E, uśredniając dwadzieścia jeden dni, tak to liczcie, to jest wasza maksymalna praca, jaką robicie. Chyba że faktycznie wyjeżdżacie trzy na jeden i tu mówię trzy miesiące na jeden tydzień, nie? Czy jakieś tam inne dziwne systemy. Wtedy to już tam liczcie sobie, jak uważacie sami. Co do wypłat. No tak jak powiedziałem, siedem tysięcy to jest taka według mnie na kraju, no całkiem okej pensja. Można zarobić mniej, myślę, że nawet szóstkę można by było wziąć, jeżeli powiedzmy jesteś codziennie w domu, albo masz jakieś tam jeszcze bonusy płacone, czy coś takiego. Eee, dla przykładu jest taka jedna firma, która płaci sześć i pół tysiąca, mm, którą znam, i u nich sześć i pół tysiąca, czy się stoi, czy się leży. Jeżeli nie ma kilometrów, nie ma tam jakichś obrotów, no to jest sześć i pół tysiąca, to się nie martwisz, ale jeżeli zrobisz jakieś lepsze, lepsze kilometry, jesteś w czołówce powiedzmy, czy po prostu samochód jeździł, a nie stał, no to są dopłacane premie uznaniowe i te premie potrafią podnieść pensję do ośmiu, dziewięciu tysięcy złotych na kraju. Więc to według mnie jest całkiem sensownym rozwiązaniem. Jeżeli chodzi o dniówki, no tak jak już mówiłem, dniówka nie pracujesz, nie robisz. Uproszczając, trzysta pięćdziesiąt złotych dniówki razy dwadzieścia dni, żeby było łatwo policzyć, to wychodzi nam siedem tysięcy. Myślę, że od takiej kwoty powinniśmy zacząć rozmawiać, jeżeli chodzi o ciężarówki C plus E. Tak wygląda temat z wynagrodzeniem. Już patrzę, żeby wam powiedzieć, odblokuj się telefonie. A lepiej czy na przyuczenie, czy w podwójnej obsadzie, czy pojedynczej. No to to już powiedziałem. Ja osobiście uważam, że na początku dobrze jest pojechać z drugim kierowcą, żeby on powiedział. Bo nawet chodzi o to, że możemy być dobrymi driverami, ale szczerze, ja miałem na przykład kierowcę na przyuczeniu, który dobrze w miarę jeździł i myślał, że jest, wszystko wie, ale nie potrafił pasów zapinać. Dosłownie nie potrafił zapiąć pasów, więc jeżeli on nie potrafił zapiąć pasa i źle by zabezpieczył ładunek, na pierwszym zakręcie ten ładunek mu się by wysypał i by była tragedia. Więc e, dobrze jest pojechać z drugim kierowcą, bo drugi kierowca zawsze czegoś ciekawego może cię nauczyć. Wracamy dalej do następnych punktów. Lepsza duża firma czy mała rodzinna? I teraz taki jest punkt, taki jest problem, taki jest aspekt. Jeżeli chodzi o... Ja osobiście mam taką zasadę, że lubię pracować w firmach, w których jest powyżej trzech samochodów, ale tak powiedzmy uśredniając poniżej dziesięciu. Dlaczego? Jak? Bo jeżeli w firmie jest poniżej dziesięciu samochodów, oczywiście uśredniając może być dwanaście, może być piętnaście, może być siedem, zależy jak, y, jaka to jest firma, ale jeżeli w firmie jest około tych dziesięciu samochodów, to nie jesteście numerem. W sensie spotykacie się z szefem, mówicie: szef, kurde, nie pasuje mi to auto, nie pasuje mi ta pensja, yy, ja chcę jutro wolne. Każdy aspekt jesteście, jesteście traktowani bardziej indywidualnie, możecie się ze wszystkim dogadać, czy nawet tą podwyżką, co nieraz załatwiałem sam indywidualnie, wszedłem, mówiłem: prezes, nie interesuje mnie, jak tam u ciebie wyglądają te wynagrodzenia, ja chcę X, Y, taką kwotę, czy ci pasuje, i się dogadywałem.
I to jest plus. Minus jest taki, że firma rodzinna e, często jest firmą, która ma mniejszy budżet. Jeżeli prezes czy prezesowa dobrze myśli o tym wszystkim, dobrze, dobrze tym zarządza, no to to jest plus. Ale jeżeli słabo zarządza, no to na przykład może pojawić się problem taki, że budżet nie jest wystarczający w firmie. W sensie kapitał się trochę kurczy w odpowiednich miesiącach i na przykład jest ciężko z wypłatami. Pierwszy red flag tak zwany, pierwszy alarm dla was. Idziesz? To idź. Dawaj. Pierwszy alarm dla was, jeżeli firma na samym początku ma problemy z wypłaceniem płatności, no to już ja polecam się pakować. Chodzi o to, że no, panie Mirku, e, wypłata miała być do dziesiątego, ale nie dostaliśmy przelewów, będzie dwunastego bądź piętnastego, albo teraz zapłacimy część, potem zapłacimy drugą część, bo nie ma kasy, to niech wam się zapali czerwona flaga. Ja polecam taki sposób rozliczania się z wypłaty. E, przyjmujemy się do pierwszej pracy i mówimy, do pierwszej w sensie no, do, do jakiejś firmy, to nie musi być nasza pierwsza praca. Ja zawsze używam takiego aspektu. Panie prezes, ja nie pracowałem, mi nieźle wypłacili, ja nie mam kasy, wydałem, kredyty spłacam, cokolwiek. Ja potrzebuję jakiejś kwoty e, po trasie, czyli jak jeździłem w międzynarodówce i moja międzynarodówka, powiedzmy, zarabiałem, nie wiem, już tak uśredniając, dwa tysiące złotych za Włochy, dajmy na to, nie? Nie wiem, ile teraz za Włochy płacą. No ale powiedzmy, że taką kwotę zarabiałem dwa tysiące, no to przychodziłem do szefa, mówię, szef, chociaż z półtora tysia mi daj, bo nie mam czy jak do domu dojechać, nie mam na paliwo, nie mam na rachunki. Będziecie widzieli, jak do tego podchodzi. Tutaj raczej, jeżeli jest mały pracodawca, to nie będzie miał problemu, zrobi przelew, czy wyciągnie z kieszeni, bo takie pieniądze zazwyczaj po kieszeniach się walają i ci zapłaci. Nawet jak nie półtora, to tysiąc złotych, zawsze pół pensji, jesteś do przodu, nie wiesz, czy cię nie wydyma. A jak nie będzie chciał ci zapłacić, no to kolejna flaga się zapala. E, natomiast jeżeli mamy tutaj mowę o dużych firmach, no to w dużych firmach już jest troszeczkę inaczej, bo w dużych firmach e, pensja jest, panie, panie Krzysiu, pensję płaci. Co ty robisz, chłopie? Pensję płaci. Jedź! No patrz ta, no, zatrzyma się zaraz. Pensję płacimy, panie Krzysiu, dopiero na dziesiątego. No i tutaj już jest taki aspekt, że nie wybierzemy tej, tego zadatku e, wcześniej. No jest to troszkę ryzykowne, chociaż większe firmy, no to zazwyczaj nie kombinują na hajsie, nie? Tu polecam e, zabezpieczyć się, jeżeli jeździsz na tarczę, to już się raczej nie zdarza, ale kopię tych tarczy mieć. Jeżeli jeździsz na karcie, no to na karcie masz rejestrację tego wszystkiego, wszystkie es em esy, takie rzeczy to trzymać, w razie czego jakby nie daj Bóg musiało, musielibyście się prawować o swoją wypłatę, czego nikomu nie życzę, nie życzę, no to macie jakąś podstawę, że faktycznie tą pracę wykonaliście. Mm, więc tutaj poruszyliśmy temat tych małych firm.
Jeżeli chodzi o duże firmy, duże firmy mają e, taką przewagę, tak to nazwijmy, że, że to są duże firmy. Jesteście co prawda numerem, ale zasada jest taka, że płacimy X Y Z godzinowo, godzin, stawki godzinowej za twoją pracę, za nadgodziny jest płacone, za delegację jest płacone, wszystko jest tak jak książka pisze. Dzisiaj przychodzę do firmy, siadam i jadę Mercedesem, jutro jadę D A F-em, pojutrze jedzie, jadę Scanią. Jestem tylko numerem i jestem traktowany jako numer. Jest to dobre pod takim względem, że jesteście pewni stabilności takiej, znaczy to, z tą pewnością stabilności to też nie jest do końca tak, bo nie jedno Rico się zamknęło, będąc dużą firmą, ale wiecie, duża firma to trochę kołchoz, który trzyma się jakichś zasad, bo jak się nie będzie trzymał, to przyjdzie pierwsza lepsza kontrola i go oduczy głupot, nie? Czyli za, od razu macie kasowane wszelkiego rodzaju kombinacje na tachografach, jakieś e, dziwne akcje z nocnymi jazdami i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te punkty są właściwie uregulowane, wszystko, wszędzie są jasne zasady, bo takie większe firmy muszą mieć wyprocesowane niektóre rzeczy, żeby ogarnąć ten bałagan, nie? Bo jak mamy stu kierowców, no to musimy e, umieć to dobrze nadzorować, nie? Dajcie mi znać, co wy o tym sądzicie, czy według was duża firma jest lepsza, czy może mała firma jest lepsza, jak podchodzicie do kwestii wypłat i co byście poradzili młodym kierowcom, jeżeli chodzi o zaczynanie w transporcie, na co przede wszystkim zwrócić uwagę. E, ja mam nadzieję, że poruszyłem wszystko. Jeżeli pojawią się kolejne aspekty, to chętnie dogram część drugą, a, a tymczasem mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak ja, jeżdżąc po różnych dziwnych <laughs> miejscowościach. Tymczasem trzymajcie się, pozdrawiam, na razie. A, nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka i zasubskrybować. Na razie, cześć!